Krzysztof Kwiatkowski, proszę.
Panie ministrze, ja z takim doprecyzowaniem, bo pan minister użył terminu, że chciałby, żeby ta perspektywa była dość krótka. Czy jest szansa, żeby ta perspektywa była na przykład taka krótka, pomny doświadczeń legislacyjnych z poprzedniej kadencji, żeby na przykład przygotować, nie wiem, w tydzień czy w 2 tygodnie ten projekt? To pierwsze pytanie, czy pan w tym zakresie mógłby złożyć jakąś bardziej wiążącą deklarację, bo określenie dość krótka jest mimo wszystko pewnym eufemizmem. I drugie, czy jeżeli stanowisko resortu mówi o tym, że jesteście państwo przeciwni bezterminowemu możliwości składania wniosków w tym zakresie, to czy może rząd w zakresie swoich uprawnień nadzorczych nad Zakładem Ubezpieczeń Społecznych na przykład wyszedłby z inicjatywą, że ZUS poinformuje wszystkich ubezpieczonych, którzy zostali, umownie mówiąc, przepraszam za takie określenie, potraktowani tym sposobem przeliczenia świadczeń pisemną informacją, jak składać wniosek, a najlepiej wręcz przygotowaniem takiego wniosku z możliwością tylko oczywiście ze strony osób zainteresowanych złożenia już przygotowanego wniosku. Dziękuję bardzo.
Szanowny panie senatorze, więc powiem tak, że ja oczywiście nie mogę się wypowiadać w imieniu innych resortów. Pan zwraca uwagę na to, że ma doświadczenie w pracy rządowej w trakcie posiedzenia Komisji Senackiej, także doskonale pan wie, że do tego, aby projekt został przyjęty przez Radę Ministrów, jest konieczne wyczerpanie drogi uzgodnień międzyresortowych. Tak jak powiedziałem, postaramy się, aby ten etap uzgodnień międzyresortowych został uruchomiony jak najszybciej i aby ten projekt ustawy, po też oczywiście konsultacjach społecznych, bo to też jest tryb, który jest wymagany przez ustawodawstwo, ustawy i o związkach zawodowych, i o organizacjach pracodawców, i o Radzie Dialogu Społecznego. Po wyczerpaniu tego trybu mogę zadeklarować, że wystąpimy o to, aby te konsultacje zostały w skróconym terminie 21-dniowym przewidzianym przez ustawę zakończone. No po prostu trafi do Sejmu, tak to widzę. Natomiast oczywiście no nie mogę zadeklarować, że w ciągu tygodnia ten projekt zostanie uzgodniony, bo też nie znam stanowiska innych resortów. Jesteśmy na etapie uzgodnień wewnątrzresortowych w tej chwili. Drugie pytanie dotyczyło?
Możliwość wyjścia z inicjatywą ze strony Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, poinformowania wszystkich zainteresowanych o możliwości.
Obawiam się, że ja może właśnie w tej kwestii jeszcze powiem dwa zdania, dlatego że była mowa o kręgu osób, których ten projekt będzie dotyczył. Rzeczywiście w ocenie skutków regulacji ten krąg osób został określony na poziomie około 75 tysięcy osób. Oczywiście ocena skutków regulacji, jeżeli chodzi o skutki finansowe tego projektu, ona musi być oparta na pewnych prognozach, na pewnych założeniach. I myśmy takie założenia przyjęli. Te założenia zakładają, że 58% osób spośród tego kręgu osób, które zostały wyznaczone przez Trybunał Konstytucyjny w orzeczeniu, to znaczy przede wszystkim kobiet urodzonych w roku 1953, które skorzystały z możliwości przejścia na emeryturę na starych zasadach do końca 2008 roku i są objęte nowym systemem emerytalnym ze względu na datę urodzenia. Więc założyliśmy, że złożenie wniosku o nową emeryturę, krótko mówiąc, bez stosowania tego artykułu 25 ustęp 1b ustawy emerytalno-rentowej będzie korzystne dla 58% osób. Dlatego, że po prostu ta nowa emerytura obliczona według formuły zdefiniowanej składki bez tego feralnego przepisu po prostu będzie wyższa. Więc na takich założeniach opiera się nasza ocena skutków regulacji. W tej grupie, tak też pan senator Borowski tutaj informował państwa, w tej grupie są osoby, które mają różny status, to znaczy są osoby, które złożyły wnioski o emeryturę na nowych zasadach ubezpieczeń społecznych w drodze decyzji administracyjnej odmówił ustalenia emerytury bez zastosowania tego artykułu 25 z literką 1b. Są także osoby, które z wnioskami nie występowały, biorąc pod uwagę obowiązywanie tego przepisu. Więc mogę powiedzieć tak, że jeżeli będziemy w stanie określić precyzyjnie krąg osób, i to imiennie, prawda, krąg osób, do których te nowe rozwiązania będą miały zastosowanie, to myślę, że mogę zadeklarować, o ile oczywiście Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie w stanie to zrobić, mogę zadeklarować, iż taka informacja indywidualna zostanie przygotowana i przesłana do samych zainteresowanych.
Dziękuję bardzo.